Cześć, nazywam się Staś Zgliński. Uczę się w domu, ale mam mnóstwo ciekawych pomysłów. Razem z mamą i panią Anią przygotowaliśmy przedstawienie. Zapraszam. Jan Brzechwa Zoo. Proszę Państwa, oto lis. Lis jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie Państwu łapę poda. Nie chce podać, a to szkoda. Ten słoń nazywa się Bumbi. Ma trąbę, lecz na niej nie trąbi. Czemu? Nie bądź ciekawy, to jego prywatne sprawy. Dżuk, dżuk, dżuk jest zły, żuk ma bardzo ostre kły. Ten, kto spotyka w lesie skatę na drzewo, prędko zmyka. Papuszko, papuszko, powiedz mi coś na uszko. Nic ci nie powiem, bo żeś ty plotkarz. Powtórzysz każdemu, kogo spotkasz. Małpy skaczą niedościgle, małpy robią małpie figle. Niech pan spojrzy na pawiana, co za małpa, proszę pana. Żyrafa tym głównie żyje, że w górę wyciąga szyję. A ja zazdroszczę żyrafie, ja nie potrafię. Żółw chciał pojechać koleją, lecz koleje nie tanieją. Żółwiowi było szkoda pieniędzy. Pójdę pieszo, będę prędzej. Pozwólcie sobie przedstawić pan żubr we własnej osobie. No, pokażę. Żubrze. Zrób. Czyną żubrze. Skąd ty jesteś, krokodylu? Ja nad Nilu. Wypuść mnie na kilka chwil, to zawiozę cię na Nil. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.